Dobra.
Tak?
Jeden sandacz pod łódką.
5 złotych. Ha ha ha, próbujcie, rzucajcie, a i tak za tego do buzi nie wezmę. Okręcę się jeszcze wokół tej waszej łódeczki, żebyście nadziei nie tracili. Lecimy na drzemkę zaraz, pozdro.
Twój strój? To ja powiedz, jak przyjdzie.
Dzinold za babę się przebiera jak zwykle, widzę.
Ocenka twojego zamiennika?
Ugotował beat, zamieniam wszystko w złoto, rucham branżę tak jak nikt.
On to chyba lepszy niż oryginał.
O człowieku.
Już mamy zawody wygrane. Tu, stopy tu, do samego zera.
Czy by coś frajerze k***a? Czy by coś k***a frajerze nie p***ało?
No, No, wypierdalaj stąd.
wypierdalaj stąd! Cukierek albo psikus.
Słyszałeś kolegę k***a? Cukierek albo psikus.
Jest, siedzi.
Siedzi?
Podbierak. Sandacz. Zszedł. Kurwa, wypiął się. Ja pierdolę, no.
To gdzieś blisko mechanika? Ma ryzyko. O kurwa, wiedziałem, że to się tak skończy, nie? <laughs> Ałaja! <laughs> Ale się wystraszyłem.
Opowiedz widzom legendę o tym.
O zamku? No, była kiedyś księżniczka tutaj w tym zamku. Miała ksywę rozklepiocha. Miała tak przetrzepaną, kurwa, że hej. Wszyscy okoliczni górale ją walili, kurwa, na ci.
Tam w tej wieży.
W tej wieży, tam dawała dupy.
Tam łokcie.
A gdzie jedziemy?
O kurwa!
Fetysz stóp. Tak.
Jest!
Dużo osób.
Ktoś narobił. Ktoś narobił. Taki debil, nie?
Co jest?
Dobrze ci poszło.
Mój węzeł.
Jaki węzeł. O chłopie.
Mogłeś łapać tą gumę, bo to fajna guma była.
Czekaj, wyjdź, wyjdź.
Ja nazywam się Ramir.
No wiemy, wiemy, już morda, kurwa.
Wrzuć na luz, kurwa, garbaty.
<laughs> Wszystko masz już ustawione?
Nie.
<laughs> To ustawiaj, kurwa, bo jedziemy na robotę.
Jasne.
No. <laughs> Ale jajca, kurwa.
Dobra, muszę otworzyć okno chyba na chwilę, bo ja robię tak, Batman ZW.
Załęcki. Mamy wspólnych kolegów, kurwa. To kurwa wychodź na solówę, kurwa.
Nowa komenda?
Nową komendę macie?
Nową komendę macie? Zajebista.
Fajna ta komenda.
Patrzcie to!
No wysadź
Jak?
Szybko! Ja pierdolę! Uciekaj!
Ręce góry mam, ja
Jedź, jedź!
Nic nie zrobię!
Uważaj, kurwa, bo możesz strzelić.
Normalnie biegnij się i nie zatrzymuj się po prostu. Daj po prostu biegnij się, nie zatrzymuj. Jakby nic nie było, jakbyś dalej musiał biec po prostu.
Kanar zarzucił 3 złote. Tuszol już w linka mu się zaplątała i mówi, że pierdoli te zawody, haha.
No i się tuszol.
Chodźcie jeszcze go
A, dawajcie. Płyniemy i tak. Jebać cię kurwa.
Więcej sprzętu niż
tak. Tak trzeba gadać.
Stary, tak jedziemy na łeb, że on się zwinie do domu.
No, kleję.
Kurwa, ja ci za chwilę skleję. Dobra, bierzcie go na górę, będziemy go przesłuchiwać.
O, masz przesłuchanie.
Czemu? Czemu?
Idziesz i bez wygłupów, Ramir, bez wygłupów, Ramir. Mogę być w przesłuchaniu?
Tak.
On jest ten głupszy, proszę pana. Wrzuć na luz, kur... garbaty.
Kurwa, to nawet nie będzie przesłuchania.
Ryka, dawaj i złówim coś.
Ej, wara! Tuszol ty kurwa! Ej kurwa, tuszol ty kurwa! Tuszol ty kurwa! Ej kurwa, tuszol!
Ej, płyniemy do niego? Panowie,
no tak!
Patologia w czystej postaci. Wizerunek, piękny wizerunek polskiego wędkarstwa. Je was do dupy, frajerzy, kurwa.
Ej, złota felga, Ferrari nie Amadeusz. Ej, Mateusz, k***a, bajkę przełóż i k***a nie dodawaj dżemu mi do chleba, bo mam trochę siana i muszę je rozjebać. Oni mi pierdolą coś, że się czegoś nie da, ale k***a no ja nigdy na psach nie sprzedam. Ta, to i ława wjeżdża getto, wypierdolę prędko, bo cię zróbmy królewno. Ej.
O kurwa.
Jak ty jeździsz?
Jeszcze ty ten garbaty, nie?
Rybę mam.
Co jest?
Mam rybę. Podbierak, podbierak, podbierak. Szybko, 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 szybko. O kurwa, to jest dobra ryba. To jest dobra ryba. Szybko, wikłacz, szybko, szybko, szybko. To jest dobry szczupak. Szybko. Dalej, kurwa, wikłacz. Jak on mi się wyhaczy. No dalej, kurwa! Dobra, kurwa. Wciągam go, kurwa. Się pierdolę z tym podbierakiem, kurwi mnie. Windę musiałem mu zajebać.
Nie no chodź.
Jesteście? Jedziesz, wygrywasz to! Wygrywasz to, Kuba, jedziesz, jedziesz z nim. Jedziesz z nim. Zaplątał mi się podbierak. Dobrze, ładny, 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 70, lekko. Dawaj, dawaj, dawaj. Powoli, powoli, spokojnie, spokojnie. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Jest, Kurwa,
Kurde, jest! Mamy to, mamy to.
Ładny.
To sprzeda się, sprzeda najwyżej tyle.
Wy to słyszeliście? Słyszeliście to, widzowie?
Jest!
Kurde, jest, mamy to!
Mówiłem, że to jest
Mamy to! Kurde, jest!
5 złotych łowienia ryb.
Ten sam, kurwa.
A po twoich live'ach nie mogę się doczekać, kiedy wyskoczę.
Wrócił do nas. Mamy to, jest!
Mówiłem, że to będzie szczupak.
Ja ale jestem spełniony teraz.
Kurwa.
Mój dziadek dał mi psa i cztery łapy ma.
Normalny mówią pies, nieprawda co w nim jest.
Jop, jop.
Ma delikatny głos, tu, i bardzo czujny nos i kilka śmiesznych lat.
I ma krótki włos.
Niewiele liczy lat. Puszek okruszek, puszek kłębuszek.
Do, kruszek.
Bardzo go lubię, przyznać to muszę. Puszek okruszek, kłębuszek.